Cześć kochana! Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zrobić kolejny malutki kroczek w kierunku wzmacniania naszej odporności. Będziemy dzisiaj robiły to, uaktywniając do dobrej pracy nasze migdałki. Jeżeli uważasz, że to jest temat, którego warto wysłuchać do końca, zapraszam Cię do oglądania tego nagrania, bo nauczysz się i dowiesz się, gdzie na stopie odnaleźć refleksy, czyli miejsca powiązane właśnie z migdałkami i z ich dobrą pracą. Dla osób, które są pierwszy raz, e, przypominam, że to są filmy dla osób, e, które nie wiedzą, jak pozbyć się bólu w naturalny sposób, a chcą to zrobić, ponieważ e, widzą, że biorąc tabletki maskują tylko objawy, co, co, je, co te osoby frustruje. I my podczas tych filmów uczymy się prostych, skutecznych i łatwych do zastosowania technik refleksologicznych, żeby wspierać nasze ciała w sposób naturalny. Ja nazywam się Katarzyna Gołębiewska, jestem dyplomowanym refleksologiem stóp, rąk, twarzy i głowy oraz dyplomowanym dietetykiem. A dzisiaj, tak jak wspomniałam na początku, porozmawiamy sobie o migdałkach i ich roli w budowaniu procesu odpornościowego. Dla nas najbardziej znane są migdałki gardłowe, to ten, który u dzieci przerasta. To jak, jak pewnie tam słyszałyście, że o, dziecku trzeba wyciąć migdałek trzeci, to zazwyczaj jest mowa o migdałku gardłowym, który może przerastać i później utrudniać oddychanie, powodować bezdechy. I też dużo z nas słyszało o migdałkach podniebiennych, bo czasami jak otworzymy buzię, to tutaj możemy widzieć jakiś taki biały nalot, czy takie wręcz białe kropeczki, czy jak którąś z nas dopadła niestety kiedyś angina, no to też tam się mogła tym swoim migdałkom przyglądać. Ale musisz wiedzieć, że tych migdałków w, w naszym gardle jest więcej. One tworzą wokół gardła taki pierścień ten, i on chroni nasze ciało przed wnikaniem drobnoustrojów. Bo możesz się właśnie zastanawiać, ale po co tutaj są migdałki, po co one tutaj się pojawiły? Otóż migdałek to jest taki jakby nasz węzeł limfatyczny, które są tam pod pachami, w pachwinach. Węzeł limfatyczny, który został wyłożony tak bardziej na wierzch naszego ciała i który stanowi jedną z pierwszych linii obrony przed wnikaniem obcych patogenów do środka naszego ciała. Więc jeżeli do środka chcą wnikać bakterie, wirusy, grzyby, pleśnie, to tutaj migdałki już stoją na straży, żeby te wszystkie niebezpieczeństwa wyłapywać.
I dzięki migdałkom mocno chronione, mocno chroniony jest nasz układ oddechowy, nasze oskrzela, nasze płuca i mocno chroniony jest też układ pokarmowy, bo te patogeny nie mogą się tak łatwo wdzierać tutaj do środka naszego ciała, więc ta funkcja ochronna jest pierwsza i bardzo ważna, ale migdałki mają też jeszcze inną bardzo ważną funkcję, a mianowicie w ich środku są produkowane limfocyty. Między innymi limfocyty typu T, limfocyty typu B, nie ma to wielkiego znaczenia, ponieważ nas interesuje tylko to, że <laughs> migdałki produkują takie cząsteczki, takie białe ciałka krwi o nazwie limfocyty, a limfocyty są to właśnie z kolei cząsteczki, które sobie krążą po całym ciele i wyłapują z niego, jeżeli już w głąb się gdzieś dostały, właśnie bakterie, wirusy i one je de-, dezorganizują, rozwalają, po prostu je niszczą, co właśnie wpływa też na naszą odporność. I to są takie podstawowe funkcje, czyli nie chcemy, żeby coś wniknęło do naszego ciała, chcemy wytworzyć limfocyty typu T. I zauważ jeszcze, że jak się wytwarzają te limfocyty typu T, to powstają tak zwane komórki pamięci, więc jeżeli coś na nowo, jakiś tam patogen, z którym my już wcześniej mieliśmy do czynienia, pojawi się w naszym ciele, to cały ten system nasz immunologiczny zacznie szybciej działać, żeby jak najszybciej się z tym patogenem rozprawić i w tym też swój udział mają, mają migdałki. Jeżeli dojdzie już do czegoś takiego, że nasze tutaj oskrzela i błony śluzowe właśnie przy oskrzelach, w tchawicy już zostały zakażone, bo po prostu migdałki nie dały rady, a później powiemy, dlaczego migdałki mogą nie dać rady i jak im w tym pomóc, żeby jednak trzymały i pełniły te swoje funkcje. Jeżeli migdałki nie dały rady i do błon śluzowych, dróg oddechowych już dostały się jakieś patogeny, wówczas one nadal wytwarzają związki, które się nazywają immunoglobuliny typu A, które chronią tą śluzówkę dróg oddechowych przed dalszym rozwojem i namnażaniem się tych patogenów, więc one jeszcze dalej próbują. Ok, pokażę Wam teraz, jak, jak migdałek wygląda, bo zaraz tutaj przełączę nas, tutaj schowam i zobacz, tak wygląda migdałek. Migdałek ma kształt migdału, <laughs> takiego tego owocu migdału i stąd jego nazwa. I zobacz, jak on wygląda. On tutaj ma takie krypty.
I migdałki cały czas produkują taki fizjologiczny śluz. I dlaczego migdałki mogą przestać działać optymalnie? Bo jeżeli migdałki wydzielają cały czas śluz, który jest generalnie ich taką normalną funkcją, i ten śluz powinien być ewakuowany poza migdałek, ale czasami z jakichś powodów, często nie wiadomo jakich, ten śluz, on tutaj się gromadzi w tych kryptach, bo zobacz, ta struktura migdałka, ona nie jest taka twarda i zwarta, tylko tutaj jest dużo takich przestrzeni, tak zwanych krypt, i w tych kryptach śluz może się gromadzić. Jak śluz się w nich gromadzi, to, to możemy, to wtedy w tych kryptach i w tym śluzie namnażają się bakterie, wirusy, grzyby, co sprawia, że migdałek jakby jest przeciążony, mimo że on się jakby i tak powiększył, bo jeżeli toczy się jakiś proces zapalny w naszym ciele, to migdałki się po prostu powiększają, jak proces zapalny się gasi, to one się zmniejszają. Migdałek jest powiększony, a jednocześnie nie pełni swojej funkcji, bo krypty są zapchane, on jest po prostu w stanie zapalnym. I jeżeli ten stan zapalny trwa ciągle, to ta część migdałka, która ma produkować białe ciałka krwi, limfocyty typu T, ona się przemienia w tkankę łączną, a tkanka łączna niczego nie wyprodukuje, więc po prostu ten migdałek jest, ale on swojej funkcji nie spełnia. Więc jeżeli Ty wiesz, że masz częste, nawracające jakieś tutaj bóle gardła, masz powiększone te migdałki, otwierasz buzię i widzisz tutaj z tyłu w gardle jakieś naloty, czy widzisz też wręcz takie kropeczki jakby białe, że coś tutaj się robi, to, to jest dla Ciebie informacja, że te migdałki nie wyrabiają, że one nie wyrabiają z oczyszczaniem ciała, tego śluzu jest za dużo, więc my chcemy dzięki refleksologii sprawić, że śluz z migdałków będzie sobie wychodził naturalnie tak, jak powinien być, one będą pracowały tak, jak powinny i Ty nie będziesz, i ty nie będziesz, będziesz po prostu chroniona. I jak my to robimy za pomocą refleksologii? Po pierwsze, musimy odnaleźć refleksy migdałków. I zobacz, refleksy migdałków odnajdujemy na obydwu stopach, bo jest taka, jeszcze to na chwilkę schowam, jest taka zasada w refleksologii, że to, co my mamy po lewej stronie ciała i to, co jest w środku, le-, w środku po lewej stronie ciała, odnajdujemy na lewej stopie, czyli jeżeli ja mam żołądek po lewej stronie ciała, a <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nas bądź więcej ma żołądek po lewej stronie ciała, to jeżeli boli mnie żołądek, to ja jego refleksów będę szukała na lewej stopie. A to, co jest w moim ciele po prawej stronie, czyli na przykład Część migdałków, jajnik, wątroba. Tych rzeczy będę szukała na prawej stopie. W związku z tym, że migdałków mamy dużo, bo tu jest cały pierścień tych migdałków, my się najbardziej skupimy na dwóch migdałkach, które widzimy po otwarciu buzi, czyli na migdałkach podniebiennych. Będziemy ich szukały na obydwu stopach, bo migdałek podniebienny jeden jest z jednej strony, a drugi z drugiej strony. Więc już wiemy, że miejsc na stopie, które są powiązane z migdałkami i które należy bodźcować i uciskać, żeby ten migdałek pracował sprawnie i żeby nam cały czas chronił drogi oddechowe i tutaj układ pokarmowy, będziemy szukali, szukały na dwóch stopach. I teraz zaraz jeszcze raz to udostępnię. Ok, chwilka, chwilka i jestem. I zobaczcie, e, zauważono coś takiego, że nasze palce są powiązane z tym, co jest w środku głowy. To, co jest poniżej palców, podstawa palca, to jest to, co mam w szyi. Jeszcze niżej mamy klatkę piersiową, później to, co w jamie brzucha i miednicę. Więc e, jasne jest, że migdałków będziemy szukali tuż pod głową, no nie? Czyli zobacz, paznokieć, możesz to sobie zapamiętać, jakby to było Twoje czoło, e, dalej są oczy, nos, buzia i tuż poniżej buzi mamy dwa migdałki. I one są z wierzchu naszego ciała, dlatego szukamy ich na wierzchniej stronie stopy. Migdałki są dwa, dlatego jeden znajdę na prawej stopie, drugi na lewej stopie. I uciskając te miejsca, czyli przekładając to na model, to jest, mamy na dwóch stopach, migdałek jest tutaj w tym miejscu. I teraz, jeżeli Ty chcesz pobudzić swoje migdałki do optymalnej pracy, chcesz je pobudzić do tego, żeby produkowały limfocyty typu T, komórki pamięci, jakby co za tym idzie, co jest konsekwencją tego, komórki pamięci. Jeżeli chcesz tutaj chronić właśnie swój układ oddechowy, układ pokarmowy, możesz wspomagać pracę migdałków. I jeżeli Ty chcesz, żebym ja przeprowadziła Ciebie przez cały proces, jak wzmacniać nie tylko pracę migdałków, ale całego układu odpornościowego dzięki refleksologii, zapraszam Cię wstępnie na konsultację wstępną, gdzie porozmawiamy o Tobie, poznamy Twoje potrzeby, połączymy te wszystkie klocuszki, Twoje mniejsze i większe bóle w jedną całość, żeby jak najszybciej Ci pomóc. A co do układu odpornościowego, zobacz, układ odpornościowy, on nie ma tylko jednego miejsca i punktu na stopie. To by było dla nas wręcz niebezpieczne, gdyby układ odpornościowy był tylko w jednym miejscu, a my mielibyśmy wypadek i po prostu to miejsce zostałoby zniszczone, Wówczas my nie mamy zupełnie odporności, więc jakby natura nie robi sobie takiego kuku. Układ odpornościowy jest rozłożony w całym naszym ciele. Są takie konkretne miejsca, cały układ limfatyczny, śledziona, właśnie migdałki, grasica, to są wszystko miejsca, które bardzo wspomagają procesy odpornościowe, żebyśmy my umiały sobie poradzić z tymi wszystkimi patogenami, które chcą się wkraść do naszego ciała. I jeżeli Ty chcesz się nauczyć pobudzać swój układ odpornościowy od środka w sposób naturalny, holistyczny, bezpieczny i co mega ważne, bardzo szybki, a ja tego doświadczam na sobie, widzę jak moje dzieci, jaki mam teraz taki wewnętrzny spokój, bo po prostu one mi nie chorują, a jak zaczynają chorować, to ja dokładnie wiem, co i jak mam zrobić, żeby jak najszybciej te wszystkie <laughs> niepotrzebne rzeczy wygonić z ich ciała. Jeżeli Ty też się chcesz tego nauczyć, zapraszam Cię na konsultację wstępną, gdzie ustalimy sobie, czego Ty najbardziej potrzebujesz. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny i zaświtało Ci gdzieś w głowie, o, mojej siostrze to się przyda, albo o, moja mama na pewno byłaby zainteresowana, udostępnij im, im ten filmik, zaproś je do naszej grupy, niech one też korzystają z tej wiedzy, zobaczysz, że kiedyś na pewno Ci za to podziękują. A ja serdecznie dziękuję Ci za Twój poświęcony czas, za Twoją uwagę. Jest mi niezmiernie miło, że jest nas tutaj tak dużo, tak dużo dziewczyn, które po prostu chcą brać zdrowie w swoje ręce, e, chcą czuć taką pewność, że my własnym działaniem, z własną pracą jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo. Tak naprawdę jest mało sytuacji, gdzie my potrzebujemy pomocy z zewnątrz. Jeśli na przykład, nie wiem, miałam wypadek, złamałam nogę, no to oczywiste jest, że, <laughs> że muszę iść do ortopedy, ale tak naprawdę Ty dzięki refleksologii, dzięki pracy swoich rąk na swoich stopach, często też nawet na rękach, jesteś w stanie zażegnać, rozwiązać i pozbyć się większości Twoich problemów zdrowotnych. Jeżeli te tematy są dla Ciebie interesujące, są dla Ciebie ważne, umów się na konsultację wstępną. Link będzie gdzieś tutaj z boku tego filmu albo w komentarzu, na pewno go znajdziesz. Umów się na konsultację wstępną, porozmawiamy i, i do zobaczenia w kolejnych filmach merytorycznych.